Dobry wieczór. Mieliśmy zrobić żywca. No ale pakujemy <laughs> na żywo całe studio, przenosimy to wszystko.
Nie robimy. E, e,
Jest tego więcej, przez tyle czasu nazbieraliśmy, niż się spodziewaliśmy. No i znowu się nie wyrobiliśmy.
e, nie, nie wybaczcie nam.
Wybaczcie nam. Dlaczego? Ja proszę o wybaczenie.
E, nie, nie. Ja, a, a ja nie proszę o wybaczenie.
Bo mieli... Wojtek, proszę, a ja proszę o wybaczenie, bo obiecałem, że będzie dzisiaj żywiec.
A ja nie proszę o wybaczenie. Kochani, kochani, się zapierdala.
I nie ma go. Się.
Rozum, wojna nie matka.
Nie.
E, uważajcie. Jak wszystko jest poukładane, to wygląda, że nie ma nic. Jak się zaczyna coś robić, to się człowiek mówi, Jezu, skąd tyle tego?
A jest tutaj co robić.
A teraz, a teraz, teraz wam pokażę, ojciec dyrektor, jak wy...
Nie, nie będę.
Nie! Pokażesz, kochani, tu N P T V wykuwał stalowym młotem y, prawdę. Tak, tak walczyli. O, oto zobaczycie, oto zobaczycie, y, tak to wyglądało. Tak.
Tylko że tam był ekran zielony, zasłaniał to wszystko.
W każdym razie wszystko trzeba wziąć do ręki i tak śmieci, przenieść, śmieci, przyda się.
Wartościowe.
O.
Kupimy nowe.
Tak, przyda się, zabieramy śmieci, ale samo się nie zrobi.
Śmieci.
Fajnie by było szuflą i wiecie.
Ale nie drydy.
Nie, nie da rady. Także słuchajcie, zapierdalamy, my, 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 my i rano odpalamy żywca.
My? My zapierdalamy?
Albo sąd wojenny. <laughs> Dalej wiara, iść przytomnie, tylko wara płakać po mnie. Dalej wiara, iść przytomnie. Tak jest.
Jest co ogarniać, słuchajcie, naprawdę tego jest dużo.
O, właśnie, szu, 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 szukałem tej koszulki.
Yy, będziemy troszkę, no.
Co ja się jej naszukałem? O, koszulki z napisem
Ja szczur.
Ja szczur, tak? Ja szczur, tak, tak.
A ja, a ja ojciec dyktator.
I słuchajcie, sama się znalazła.
Jak to bywa przy składaniu?
<laughs> Gdzie, gdzie była? Pod flaszkami wódki. <laughs> A, tak. No.
To do zobaczenia.
Bywajcie, kochani, bywajcie.
Musimy wracać do pracy.
Raport, raport otwarcia dwa.